Osiedle Pisarzy oddane do użytku to jedna z większych inwestycji drogowych na terenie Gąbina. Zadanie podczas briefingu podsumowali minister Maciej Małecki oraz przedstawiciele lokalnego samorządu. Na to zadanie samorząd Gąbina pozyskał środki między innymi z programu Polski Ład.
Miasto i gmina bardzo aktywnie korzysta z tych środków, ze środków dotyczących bezpieczeństwa, poprawy ruchu i także no, infrastruktury wszelkiej, bo i tej kanalizacyjnej, i tej drogowej, jak widać tutaj to jest wspaniały przykład. I te długo oczekiwane inwestycje dzięki wsparciu ze środków rządowych mogą być w końcu realizowane w tak pięknym wydaniu jak na osiedlu Pisarzy. To jest nasze pięć minut. To jest nasz czas, kiedy my możemy skorzystać z tych środków i rządowych, i unijnych i poprawić jakość życia.
To bardzo dobry dzień dla Gąbina, mówił minister Małecki.
Dzięki temu, że mamy dobrych samorządowców, takich jak pan burmistrz Krzysztof Jadczak, tak, takich jak radni gminy i miasta Gąbin, możemy wspólnie poprawiać jakość życia. A podkreślam, gmina i miasto Gąbin dynamicznie się rozwijają. Coraz więcej osób decyduje się w tym pięknym miejscu zbudować swój dom. I potrzebna jest dobra infrastruktura, drogi, kanalizacja, szkoły, przedszkole. To wszystko dzieje się w Gąbinie i dobrze, że te programy możemy realizować.
Jak zaznaczał obecny na spotkaniu przewodniczący Rady Gąbina, jako mieszkaniec tego osiedla zabiegał o poprawę warunków. Obecna sytuacja bardzo cieszy.
Ci ludzie tu przechodzili gehennę, bo to nie tylko drogi, ale po większych ulewach wszystkie spływy wód, a szczególnie tutaj, tak patrzyłem na tych sąsiadów, gdzie te wody się gromadziły i oni byli, co ulewa przyszła, to mieli tutaj wodę, a nie tylko wodę, jezioro.
Osiedle Pisarzy to najstarsza część z domkami jednorodzinnymi w Gąbinie. Inwestycja była bardzo potrzebna.
Były realizowane inwestycje ze środków y, własnych. Y, tutaj pan burmistrz no, na, na tyle, ile była możliwość, realizowaliśmy. To była dokończona kanalizacja sanitarna, zrobione dwie drogi, tak żeby mieszkańcom łatwiej się żyło. No i tutaj ta determinacja, o której mówiłem, żeby kompletną dokumentację techniczną wykonać. Pan burmistrz tutaj dotrzymał słowa, ta dokumentacja została stworzona i dzięki temu możliwe było wnioskowanie do, do struktur rządowych właśnie o dofinansowanie z programu Polski Ład.
Cała inwestycja prócz finalnego etapu budowy objęła budowę odwodnienia, kanalizacji sanitarnej i innych prac pomocniczych.
Dziękuję zarówno pracownikom i panu burmistrzowi za dobrze przygotowany wniosek, za pozyskane pieniądze i panu ministrowi za tę przychylność. Cieszę się, że osiedle Pisarzy Będzie teraz taką piękną wizytówką Gąbina i myślę, że to nie jest koniec i życzę kolejnych sukcesów, kolejnych pięknych oddanych inwestycji. Kibicuję i jako też mieszkaniec tej gminy po prostu się cieszę z tego.
Na projekt modernizacja infrastruktury drogowej, budowa i przebudowa dróg gminnych na terenie miasta i gminy Gąbin, w skład którego wchodziła inwestycja na osiedlu Pisarzy, samorząd uzyskał wsparcie na kwotę ponad sześć i pół miliona złotych.
Mamy piękne osiedle i mamy dużo więcej osiedli, także jeszcze raz dziękuję. No i wszystko panu burmistrzowi również, panu ministrowi również i wszystkim, którzy do tego się przyczynili. Dziękuję bardzo.
W ramach zadania przebudowano wszystkie niezmodernizowane do tej pory ulice osiedlowe Słowackiego, Sienkiewicza, Nałkowskiej, Konopnickiej, Reymonta, Norwida.
Jako mieszkanka tego osiedla powiem szczerze, że jesteśmy bardzo zadowoleni z tej inwestycji, bo to poprawia nam jakość życia. No jeszcze rok temu o tej samej porze, po ulewnych deszczach, były tutaj wyrwy, gdzie można było zniszczyć sobie samochód. Zalane były piwnice, no ciągle przyjeżdżała straż. Także myślimy, że i mamy nadzieję, że to, co zostało tutaj dokonane, czyli odwodnienie, że to wszystko przy jakichś ulewach zadziała i no, pokazuje, że efekt jest bardzo ładny, no bo osiedle rozkwitło nam przez to, przez tą inwestycję.
Jak zapewnia burmistrz Jadczak, zadań realizowanych na terenie miasta i gminy Gąbin jest wiele.
Tych przedsięwzięć, e, które w tej chwili są zaczęte z drugiej i trzeciej transzy, mamy w tej chwili, proszę Państwa, otwartych już jedenaście.
Osiedle Pisarzy w Gąbinie liczy ponad trzydzieści lat. Pierwsze domy pojawiły się tam na początku lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. Obecnie osiedle zamieszkuje ponad sto czterdzieści osób, znajduje się tam około pięćdziesiąt domów. Na terenie Gąbina realizowane są kolejne inwestycje drogowe. Trwają prace na ulicy Irysowej i Wrzosowej. Powstaną chodniki, a także nowa ulica. To zadanie kosztować będzie ponad siedemset tysięcy złotych. Środki pochodzą z rządowego programu Polski Ład.
Jest kolejna inwestycja. Tak naprawdę jest to jedna z ośmiu inwestycji, które są w tej edycji rządowego programu inwestycji strategicznych Polski Ład. I jedną z ośmiu tych inwestycji jest kolejne osiedle. Tutaj przy wzdłuż ulicy Wrzosowej, ulicy Irysowej trwają już prace. Jesteśmy bardzo z tego zadowoleni, bo kolejne inwestycje, całe siedem tych inwestycji jest przygotowywane do realizacji, a jeszcze w trybie zaprojektuj i wybuduj kolejne trzy. Także te pięć inwestycji na, będzie na terenie gminy, trzy inwestycje z tych ośmiu na terenie miasta, czyli ta szerokie działania inwestycyjne dotyczą zarówno i gminy, i miasta. No i to tempo jest takie Właściwe, bo tych środków udaje nam się naprawdę bardzo dużo pozyskać. Jak są pozyskane środki, łatwiej jest planować, łatwiej jest inwestować tak dość odważnie.
W sumie za pozyskane środki z Polskiego Ładu zrealizowanych zostanie osiem zadań drogowych, między innymi na terenie Gąbina, remont ulic Dobrowolskiego, Sportowa czy Zielona. Prace powinny zakończyć się jeszcze w tym roku. Do strażaków ochotników z terenu miasta i gminy Gąbin trafił kolejny sprzęt. Tym razem to nowy samochód dla druhów z Dobrzykowa.
I samorząd, ale i wszyscy mieszkańcy wiedzą, jak ważne jest dobre przygotowanie strażaków i dobry sprzęt dla nich. To doświadczyliśmy już nieraz, dlatego cieszę się, że ten bardzo wysokiej klasy samochód strażacki trafia do O S P Dobrzyków i że będzie służył w tej jednostce, ponieważ tych zagrożeń na terenie całego miasta i gminy jest bardzo dużo.
Jak zaznaczają strażacy, samochód pozwoli jeszcze szybciej reagować w momencie zagrożenia.
Będzie wykorzystywany do akcji ratowniczych, przeważnie akcji ratowniczo-technicznych bardziej, gdzie ma funkcję też gaszenia, ma tysiąc litrów wody. Po prostu tym samochodem możemy zawsze szybciej dojechać do poszkodowanych. Jest wyposażony w torbę R jeden, deskę, A E D, więc tak naprawdę możemy też jechać szybciej do zdarzeń inicjowanych, jeżeli nie ma karetki pogotowia, gdzie często teraz się to zdarza. I tak ogólnie w teren. U nas jest teren po prostu trudny, terenowy i dlatego taki nam samochód był potrzebny, żeby był uterenowiony, nawet żeby zwodować łódkę w trudnym terenie.
Dodajmy, jednostki z terenu miasta i gminy Gąbin są jednymi z najlepiej doposażonych na terenie powiatu płockiego. Okolice Gąbina sprzyjają wypoczynkowi i uprawianiu sportów. Dzięki zaangażowaniu wielu osób powstał w Karolewie singletrack LiS.
Wyjątkowe miejsce, ponieważ daje możliwości pod względem no, bardzo aktywnego spędzania czasu, ale i sprawdzenia siebie w, w technice jazdy rowerem. Ta ścieżka LIS, tak, z tego programu Lasy i Szuwary, która jest wsparta przez naszą lokalną grupę działania, daje taką możliwość i myślę, że to będzie taka ważna identyfikacja na mapie Mazowsza, bo takich ścieżek nie ma dużo, a tutaj ze względu na bardzo atrakcyjną rzeźbę wzdłuż Wielkiej Strugi, która łączy Jezioro Zdworskie, Jezioro Ciechomickie i, i dalej w kierunku Wisły, wykorzystuje rynnę Jeziora Ciechomickiego. Ta rzeźba młodoglacjalna jest niezwykle ciekawa i na pewno atrakcyjna dla e, rowerzystów.
Trasa powstała dzięki zaangażowaniu burmistrza, a także radnego i jego synów. Prace przy jej przygotowaniu trwały około miesiąca.
Tą ścieżkę, żeby ją wykonać, zainspirował, syn się zainspirował, on po prostu lubi jeździć rowerami.
I często bywa mm, na Dolnym Śląsku. Tam jest mnóstwo Sieradów, Zdrój, tam jest mnóstwo takich ścieżek fajnie zrobionych. I to go zainspirowało, że mówi, dlaczego u nas nie można zrobić. No i wpadł na pomysł prowadzić taki klub sportowy Silni i Zdrowi, ponieważ no, jest aktywny bardzo, yy, sportowo wyćwiczony, więc postanowił jeszcze coś takiego zrobić dla innych, żeby nie tylko dla siebie, ale żeby inni miłośnicy rowerów też mogli sobie, nie, nie musieli jeździć gdzieś tam w góry, tylko u siebie, na swoim podwórku.
Przygotowana trasa single track liczy około dwóch kilometrów. To wymagający odcinek przez las.
To jest teren polodowcowy, więc jest dużo różnych górek, dołków. My jedynie e, przygotowaliśmy teren pod ścieżkę w taki sposób, że wyczyściliśmy niepotrzebne gałęzie oraz no, gdzie trzeba było, to popracowaliśmy trochę ręcznie. I no, głównie, głównie tak, głównie, głównie same szpadle i, e, i grabki. I siła mięśni. I siła mięśni, dokładnie. No, nie można raczej trasy <laughs> nazwać rekreacyjną. E, chciałem wykorzystać jak najlepiej się dało te właśnie góry, które tutaj mamy do dyspozycji. Idea była taka, że stworzymy trasę, która nie znudzi się po pierwszym przejeździe, tylko warto będzie na nią wracać, żeby potrenować e, swoją technikę.
Pan Kacper na taką ekstremalną przejażdżkę przyjechał aż z Łęczycy. Jak zapewnia, taka ścieżka to bardzo dobry pomysł.
Bardzo fajna trasa, e, duży plus, że komuś się chciało coś takiego zrobić w lesie. Polecam każdemu. Żeby na takie trasy jeździć, trzeba gdzieś uderzać dalej w Polskę, ale tu jest akurat okazało się, że jest fajnie blisko, e, dobry dojazd, także z tym trasa fajnie oznaczona. Takie dosyć dużo technicznych e, sekcji, bardzo, bardzo pozytywnie oceniam tą trasę.
Podczas uroczystego otwarcia ścieżki odbyły się między innymi warsztaty przygotowane przez Klub Sportowy Silni i Zdrowi, a o pyszne ciasta i lemoniadę zadbały panie z K G W Dobrzykowianki.